Coraz więcej wiemy o tym wirusie, niemniej jednak maseczki, tak zwany dystans i przede wszystkim szczepienia to są aktualne, ale już słyszymy o nowych lekach. Zwykle tak jest, przynajmniej w naszej dziedzinie, że w Stanach Zjednoczonych najpierw są leki dopuszczone do rejestracji, są przebadane, potem w Europie, no i potem zaraz oczywiście zjawiają się w Polsce. Tym bardziej, że będzie to lek nowy w tabletkach, więc to też jest fajne, dlatego że nie będzie musiał być używany tylko w szpitalu, tylko także ambulatoryjnie, czyli w domu.
Dodajmy jeszcze, że ten nowy lek to nie jest amantadyna.
Nie, absolutnie. A proszę Państwa, tak chciałam przypomnieć, że była początkowo to rzeczywiście tak ludzie używali chlorochinę, wszyscy wykupili, potem amantadynę, jeszcze inne leki, natomiast tak naprawdę to jest Remdesivir zarejestrowany. No i teraz ten drugi, miejmy nadzieję, że będzie, bo Remdesivir jest w ampułkach. Na pewno będzie sprawdzony, czy jest sprawdzony dokładnie i zapewniam Państwa, że takie komisje, czy takie agencje takie jak w Stanach Zjednoczonych, to dokładnie się temu przyglądają. To nie jest tak, że sobie może ktoś zarejestrować co chce. To będzie lek dla pacjentów właściwie już chorych, ale lekko chorych, dlatego że jak w tabletkach to będzie można stosować ambulatoryjnie, ale proszę Państwa, zobaczymy, bo najpierw musi być zarejestrowany, nie wiadomo jeszcze jaka cena i jak z dostępnością, bo jednak to jedna firma na razie będzie go produkować.